Palaj auto. Ach, właśnie. A, dzisiaj wracam z zakupów. Ja wziąłem lornetkę. Więc zatrzymam się. No, tutaj. Skoczę z auta, zostawię. Dobra, i spoglądam sobie. Zobaczę, czy coś lornetki. Ej, co to? Ej, przewidź... Ej, coś mi się... Ej. Ej, przed chwilą widziałem jakby meteoryt spadający na to miasto. Nie! Nie. Muszę uciekać do schronu jakiegoś. Może jakiś schron znajdę. Bo, bo zaraz się rozbije meteoryt. Chociaż jest taki malutki, to, to ja go zauważyłem. Jakie to miasto jest duże i pełne domów. I mnie to nie obchodzi. Szuk- poszukam tego bunkra. Dobra, właśnie, dobra, właśnie już dojeżdżam do tego bunkra, ale kończy się paliwo. A nie, to nie obchodzi mnie los auta, ale... Ej, tu... Ej, ej, muszę zamknąć auto. O. Prawie ta dziewczyna. Zamknąłem auto w ostatnim momencie. Bo mi już chciała ukraść auto. Ej, czy jednak miała dużo paliwa? Ej. Ej, zauważyłem, że teraz się odpaliła ta brama. Wow. Dobra, zaraz się zamknie. Ej, może kliknę ten guzik? Ej, to działa, zamknęło bramę. Teraz jestem w bunkrze. Tym... Wow. Dobra, powiedzieli mi, żebym tutaj zszedł, ale nie wiem po co. Ej, tutaj jest... Ej, tutaj... Serio, to jest bunkier. Tam pisało. Dobra, a co to jest? Co to? Wow! Och, co się stało? No. Ej, nadal jestem w tej bazie, ale według mnie nic się nie zmieniło. Sprawdzę na górę.
Dobra, kliknę ten guzik. Ej, co się stało z Brookhaven? Ej, mo- może po uderzeniu meteorytu, tak po uderzeniu meteo, me, po prostu meteoryt nie, nie zdążył uderzyć, a przez przypadek, a z, przez przypadek trafił do, wpa- i spadł, meteoryt trafił, uderzył, padł do morza, które spowodowało, spowodowało tsunami, a to tsunami zalało Brookhaven, które potem, jak zalało całe Brookhaven, to następnie nagle zaczęły drzewa rosnąć. I tak wy, i tak te, i patrz, przez to tyle drzew wyrosło. Wow. Na ten burg, bunkier jest tutaj. Może kliknę tutaj guzik. Na tu pisze bunkier. Dobra, na szczęście jest już po katastrofie, ale, ale przez to tsunami wyrosły tyle, tyle drzew wyrosło, ale to nie szkodzi. Dobra, już jadę do centrum miasta. Następnie jadę na policję i odlatuję helikopterem. Więc takim akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Jak się Wam spodobał, to zostawcie łapkę w górę i subika. A teraz się żegnamy. Pa!